Nie bój się, wypłyń na głębie.
Spotykamy się już 13. raz, szczęśliwy raz na ewangelizacji na barce Nimfa. Urodzinowo, ponieważ przeżyliśmy ten cały rok od lipca do lipca i chcemy niejako podziękować Panu Bogu za ten rok formacji, za ten rok doświadczenia Jego łaski, za ten rok doświadczenia Jego miłości, za tych wszystkich ludzi, którzy przybyli przez ten czas na rejsach, tych wszystkich ludzi, którzy doświadczyli Pana Boga, którzy doświadczyli Jego miłości, Jego przyjaźni. Dzisiaj płyniemy 13. raz. Zaprosiliśmy księdza biskupa Grzegorza Rysia, zaprosiliśmy ojca Bogdana z Rychwałdu, którzy będą głosić Słowo Boże, którzy razem z nami będą modlić się w tą okrągłą pierwszą rocznicę ewangelizacji na barce. To też tak bardzo miło, kiedy możemy wspólnie dziękować Panu Bogu za to dobro, które doświadczamy, za to dzieło, które On powołał.
Kiedy zostałem liderem wspólnoty Wiary i Światło w mojej parafii, miałem wtedy 20 lat i przeżyłem nawrócenie, chociaż ja nie wiem, czy to było nawrócenie, bo ja zawsze byłem z Bogiem. Moja rodzina jest rodziną katolicką, zawsze wierna. Sakramenty święte, wszystko w swoim czasie, tak zgodnie, w takim rytmie normalnego życia chrześcijańskiego, katolickiego. Ale to coś, co się stało wtedy, miało miejsce tak naprawdę nie na powierzchni ziemi, ale pod ziemią, w kopalni. Kiedy wraz z moimi przyjaciółmi, współpracownikami dźwigaliśmy na ramieniu ponad 250-metrowy kabel elektryczny, którego każdy metr ważył około 50 kilo. I to była moja droga krzyżowa. Kiedy snuliśmy się wąskimi korytarzami pod ziemią, uświadomiłem sobie, że muszę dokonać wyboru. Że to nie może być tak, że ja będę z jednej strony człowiekiem wiary, ale bez zaangażowania. I wtedy zrodziło się we mnie pragnienie, żeby zostawić to, co mam i iść na całego. Idź na całość. Idź na całość. Rozumiecie? Jest coś takiego w młodym człowieku. We mnie to było w każdym bądź razie.
Zostawiłem nowe mieszkanie, które miałem, Marzenę z marzeniami. Nie wiedziałem wtedy, że Bóg jest takim świetnym reżyserem, ale Mu zaufałem i kiedy Mu zaufałem, powiedziałem Mu jedno zdanie. Niech się dzieje, co chce, Ty mnie prowadź. I tak się stało, że kiedy wstąpiłem do zakonu, to ja musiałem się wszystkiego uczyć na nowo, ponieważ wyrosłem z środowiska robotniczego, więc tam były proste schematy myślenia. Ale moje środowisko zakonne pozwoliło mi zobaczyć siebie w nowej perspektywie, w perspektywie daru. I to myślę, że jest chyba najważniejsza rzecz, żeby siebie zobaczyć jako dar dla innych. Kiedy to zrozumiałem, byłem na trzecim roku w seminarium i chciałem odejść z zakonu ze względu na to, że nie poukładałem sobie moją przeszłość. Nie mogłem sobie z tym poradzić. Potrzebowałem uzdrowienia. To uzdrowienie nadeszło właśnie we wspólnocie kleryckiej, kiedy bracia modlili się nade mną wstawienniczo o uzdrowienie. I wtedy wiedziałem, że to jest mój tabor i że jeżeli tak jest, to miałem możliwość w tym samym czasie, w czasie wakacji wyjechać na górę Alwernię, gdzie święty Franciszek otrzymał stygmaty i tam się modlić. I tam podjąłem decyzję, że to będzie całe moje życie na Alwerni we Włoszech, w miejscu stygmatyzacji Franciszka. I już byłem pewnikiem. Pewnikiem, że to jest moja droga. Tak się też stała przygoda, która trwa obecnie 12 lat. 10 lat byłem 8 lat byłem dyrektorem domu rekolekcyjnego. Od 2 lat jestem gwardianem, czyli przełożonym wspólnoty zakonnej w Rychwałdzie, proboszczem, kustoszem sanktuarium, dalej dyrektorem domu. I Pan nam tak błogosławi, że stworzyło się piękne środowisko ewangelizacyjne, które no teraz mogę powiedzieć jest odpowiedzią na naszą modlitwę, która zrodziła się kiedyś w moim sercu ewangelizacji Żywiecczyzny.
Patrzmy na siebie, na ile się możemy w tym eunuchu z Etiopii odnaleźć. Nie? Na ile jesteśmy rzeczywiście w środku ludu Bożego, na ile jesteśmy dla Niego użyteczni. Czy nie jest tak na przykład, że w Kościele jesteśmy takim drzewem, które wyjaławia ziemię? Nie? Ciągniemy wszystkie soki, a jakże? A owoce jakieś są? I dla kogo? Kto ma pożytek z waszej wiary? Jeśli się znajdziemy w takiej sytuacji, że rozeznajemy w sobie eunucha, To recepta jest taka, znaczy wołaj do Pana, żeby pomógł ci odnowić w sobie świadomość chrztu. Odnowić w sobie świadomość tego, że jesteś ochrzczony. Nie? Bo myśmy się umówili rok temu, że na barce jest zawsze głoszony kerygmat. Nie? Kerygmat ostatecznie w konkrecie oznacza odkryć godność chrzcielną. Jesteś ochrzczony. Wszystko to, co się wydarzyło w wydarzeniu paschalnym, śmierć, zmartwychwstanie Jezusa, chrześcijanin otrzymuje we chrzcie. Nie? Więc jeśli jesteś kimś, kto nie ma prawa Bogu składać ofiar, nie należy do ludu Bożego, dla nikogo jest nieużyteczny, chrzest w tobie nie działa. Poruszaj tę wodę chrzcielną. Proś Boga, żeby ruszał w tobie wodę chrzcielną. Żeby ta łaska, żeby w tobie odżyła. Chrzest jest przyjmowany raz, na zawsze. Jest niezatarty, jest nienaruszony. Nic z nim nie zrobicie. To jest źródło zawsze żywe. Nie? Dokopać się do własnego chrztu. Odkrywać sobie to, co jest podstawowe, to, co jest zasadnicze. Chrzest uzdrawia. Nie? Ojciec Bogdan mówił o uzdrawianiu. Chrzest jest tym, co uzdrawia. Jest ten niesamowity tekst, którego Kościół używał w starożytności, jak przygotowywał ludzi do chrztu. Nie? Ten tekst z Ewangelii Jana o sadzawce, która się nazywa Betesda. Nie? I tam anioł poruszał wodę. Jak ktoś wszedł do tej wody poruszonej, wychodził zdrowy. Nie? To jest tym aniołem, który porusza wodę chrzcielną, jest Kościół. Raz po raz poruszam. Wierzysz, odnawiasz chrzest, to jest poruszanie tej wody. Nie? Jak dasz poruszyć, będziesz zdrów. Nie, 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 to nie. Chrześcijaństwo nie jest religią księgi. Niezależnie od tego, jak ta księga jest dla nas ważna. Nie? Ale my tę księgę czytamy w ten sposób, że jest ktoś, kto objaśnia. I zobaczcie, jakie jest objaśnienie. Objaśnienie jest takie: wychodząc od tekstu, przekazał mu Ewangelię o Jezusie. Bo chrześcijaństwo jest religią słowa, które jest wcielone w osobę. Relacja z Nim. Wierzę, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym.
I wszystko dostajesz. To wszystko to, czego nie masz w sobie. Nie? Nie masz prawa być w ludzie Bożym, ale On cię do Niego zaprasza, do samego środka. Nie masz prawa być kapłanem, a On cię czyni kapłanem na wieki wieków. Nie? Wszystko dostajesz.
I nie chcemy zaprzestać na tym miesiącu, tylko idziemy dalej. Już mamy propozycje osób, które by głosiły Jezusa Chrystusa w najbliższych miesiącach, do końca roku. Nasz kalendarz jest wypełniony, więc zapraszamy do uczestnictwa, szczególnie tych, którzy jeszcze nie byli w okresie tym wiosenno-letnim na rejsy statkiem Nimfą, a w zimowym, jesienno-zimowym, tam z drugiej strony Wisły, pod mostem Dębnickim, zapraszamy na statek Aquarius, gdzie będziemy się spotykać, daj Boże, przy Bożej pomocy.
Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy tobie Chrystus.